Cześć, tu Maciek Ziegler z SukcesStudio.pl. Chciałbym Ci uświadomić, że bycie przywódcą wcale nie jest takie proste, jakby się mogło nam wydawać. Czasami wydaje nam się, że no, to takie proste, w sumie też dałbym radę, dałabym radę. Jednak jak przychodzi co do czego, okazuje się, że to nie jest takie proste. Wbrew pozorom wiele zależy od człowieka, od tego, jakie będzie Twoje podejście, jak sobie wyobrażasz to, co będziesz robić, jakim szefem, przywódcą będziesz. Dziś o takim bardziej doskonałym przywództwie, więc w tym kierunku chciałbym pójść w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Nie zawsze warto pochopnie wyciągać wnioski. To właśnie chciałbym Ci w tym momencie pokazać na przykładzie. Przykład jest prosty, znaleziony ostatnio w internecie. Sprawa jest następująca. Pewna pani postanowiła wynająć tak zwaną agroturystykę, pojechać na agroturystykę. Tutaj znalazła fajne miejsce, dużo miejsca na dużo więcej osób. Miejsce urokliwe, fajne, sami właściciele w porządku. Więc już po paru dniach nawiązała z nimi takie trochę bliższe relacje i w przypływie szczerości oni opowiedzieli jej następującą historyjkę, jakich to teraz klientów trafiają. No, klient, mówi właścicielka agroturystyki, klient chciał u nas zamówić miejsce na spotkanie rodzin. Wymienialiśmy wiele maili na ten temat. Ile osób, tam ponad 30 miało przyjechać, także no dla nas dosyć duża sprawa i tak dalej. No ale klienci mają zupełnie nierealne oczekiwania. No, pan sobie zażyczył zdemontowania schodów. No a jak zdemontuje schody, to jak ludzie się będą dostawali na pierwsze piętro? No większość pokoi u nas jest na pierwszym piętrze. To jak ludzie tam się dostaną? No bez sensu zupełnie. Ludzie mają bardzo dziwne oczekiwania. No i sprawa by może była, na tym się zakończyła, gdyby nie to, że osoba, która przyjechała na agroturystykę, była bardzo dociekliwa i zaczęła zadawać pytania.
Pytanie po pytaniu, w końcu właścicielka postanowiła pokazać korespondencję z tym człowiekiem, no bo sprawa wydała się intrygująca. No jak to? Wjedziesz na agroturystykę i każesz właścicielowi zdemontować schody? No bez sensu. No jak, po drabinie będziesz tam wchodzić? No przecież windy nie ma. Więc zupełnie bez sensu. No ale jak zobaczyła maila, w którym to było, sprawa się zupełnie okazała zgoła inna. Mianowicie klient napisał, że sporo tych osób, które będą uczestniczyć w uroczystościach, ma już sporo lat. Jest osobami, którym mają już problemy z poruszaniem się. Więc poprosił o zrobienie zdjęcia schodów. Tylko napisał, proszę o zdjęcie schodów. Ale nie miał na myśli demontażu schodów, tylko zrobienie zdjęcia, bo chciał wiedzieć, jak te schody wyglądają, jak są bardzo strome, czy są szerokie, czy wąskie i tak dalej, i tak dalej. Widzisz? Czasami niewiele zastanawiając się, możemy popełnić tak bardzo poważny błąd. Wziąć zdjęcie schodów za demontaż schodów, co zupełną jest bzdurą. Ale zrobienie zdjęcia schodów przed przyjazdem z 30-osobową ekipą jest rzeczą chyba dosyć normalną. Więc nie powinno to stanowić dla właściciela pensjonatu problemu ani zaskoczenia. Jak różnie można zinterpretować wiadomość, którą otrzymujemy, czyli informacje, które dostajemy. Czyż nie jest tak często, że nasi przełożeni, zdarzają się tacy, nie mając pełnej wiedzy, już chcą podjąć decyzję? Właśnie takim przywódcą nie powinieneś, nie powinnaś być. I na to chcę Ci zwrócić uwagę w tym filmie. Ale przejdźmy do konkretów, do konkretnych rzeczy. Pierwszy punkt to sugeruj zamiast rozkazywać. To nie chodzi o to, żeby było, że rozkaz wydany, proszę odmaszerować i wykonać. Jeżeli pracownik dostaje sugestię, czy niesensowniej byłoby to zrobić tak, zaczyna czasami jemu w głowie kiełkować myśl. A może to rzeczywiście jest sensowne? Może rzeczywiście warto właśnie tak zrobić?
Widzisz, w ten sposób nie jest tak, że ty coś każesz zrobić, że ty na kimś wymuszasz zrobienie danej rzeczy. Sytuacja zaczyna zupełnie inaczej wyglądać. To pracownik czasami wydaje mu się, że wpada na tą myśl, że można to zrobić inaczej. Sprytni szefowie świetnie to potrafią zrobić. Sprytni rodzice potrafią świetnie zrobić to ze swoimi dziećmi. Tutaj pamiętam słynny przykład chociażby z takiego filmu, serialu Rodzinka.pl. No, kiedyś miałem okazję obejrzeć i tam była świetna scena, gdzie ojciec ma trzech synów, ale dwóch takich dryblasów i razem z matką odgrywają scenkę, która motywuje synów do zrobienia czegoś takiego jak zabranie betonowej podstawy do parasola ogrodowego z ogrodu do garażu. Oni, wiedząc o tym, że synowie ich słyszą, rozmawiają między sobą, że no fajnie by było, żeby tam przenieść tą betonową podstawę do garażu, no ale to trzeba mieć siły, to już naprawdę trzeba mieć dużo siły, samozaparcia, no ale tutaj niestety nie ma co liczyć na to, no chyba się to nie uda. Może jak przyjdą znajomi do taty, to jakoś się to tym zajmą, bo to starsze pokolenie jest dużo silniejsze, więc co tam młodsze pokolenie, to tamtego. No, pojechali równo po bandzie. W tym momencie patrzą, a chłopaki już się ubierają, oni idą to mu przenieść. Czyli dają radę. Nikt ich o to nie prosił, nikt nie wydał takiego rozkazu, że tak powiem, i tak dalej. Tutaj taka ciekawostka. Mój syn ostatnio nabroił w szkole w ten sposób, że no ja zostałem, zadzwoniła do mnie wychowawczyni, która z oburzeniem stwierdziła, że kiedy wydała mu polecenie, że on ma tam coś zrobić, to zamiast powiedzieć tak, proszę pani, czy coś w tym stylu, powiedział jawohl i poszedł to wykonać. No i tu pani była oburzona, jak on mógł tak w ogóle powiedzieć. W ogóle wzięła jego na spytki, pytała, dlaczego tak. On mówi, no, bo ja mam zamiar się uczyć języka niemieckiego, no i to już są takie wstępy, no i tutaj się właśnie uczę tego języka w ten sposób. Zadzwoniła do mnie, myślała, że uzyska jakieś moje poparcie, a ja mówię, nie, bo Proszę pani, ale czego pani oczekuje ode mnie? Ja nauczyłem syna czegoś takiego, że nie ma tych misiów, że nie chce mi się, albo ten, czy nie ma czegoś takiego jak ja wolę. Tutaj akurat oparłem się na słynnym kabarecie Moralnego Niepokoju. Był sketch o tym, jak jeden z nich wstępuje do armii. No i tam było słynny tekst, ale nie ma ja wolę, jest tylko ja wol i wykonać. No i parokrotnie zażartowałem sobie tak z syna, powiedziałem, no nie ma, ale tato, bo ja wolę, ale ja mówię, ale nie ma ja wolę, jest tylko ja wol i poszedł wykonać. No więc <laughs> mój syn po prostu to przeniósł na łamy szkoły. Wcale nie jest to związane nie wiadomo czym, tak? Po prostu jedna z metod wychowawczych tak właśnie zadziałała. Więc sugerujemy, proponujemy, a nie nakazujemy. Do tego Cię gorąco zachęcam. Przejdźmy dalej. Kolejne przykazanie to nie krytykuj. Krytyka zwykle podcina skrzydła. Sam przyznaję, niestety łapię się na tym, że w kontaktach z podwładnymi zdarza mi się krytykować. To nie jest dobre i coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że zupełnie nie ma to sensu. Więc proponuję Ci, unikaj tego błędu i po prostu nie krytykuj. Co innego jest zwrócenie uwagi, a co innego krytykowanie. Tego drugiego stanowczo nie rób. Pochlebstwem uzyskasz więcej niż krytykanctwem. No więc w takim razie idźmy w kierunku pochlebstwa, czyli chwal. Każde osiągnięcie chwal. To buduje pewność siebie, to daje temu człowiekowi jasny sygnał, że idzie w tym kierunku, którego ty oczekujesz, który jest właściwy. Więc dlatego warto z tego właśnie korzystać. Iść naprzeciw właśnie w ten sposób. Do tego bardzo zachęcam. Nie krytykujemy, ale za to chwalimy. Umacniamy w tym, że to idzie w dobrym kierunku, że robi ta osoba to, co powinna.
W tym, co robisz, bądź pewny siebie. Ta pewność siebie, a nie a może tak, a może tak, taka niepewność powoduje to, że pracownicy nie wiedzą, czego oczekiwać. Twoi podwładni nie wiedzą, w którym kierunku podążają. Jeżeli ty jasno nie znasz celu, jeżeli ty jasno nie określasz drogi, to jak możesz oczekiwać od swoich podwładnych tego, że będą się jej trzymali? Tutaj ważna jest też priorytetyzacja, czyli określenie, co jest dla ciebie ważniejsze z tych celów, które są narzucone. Tutaj przyznam się szczerze, sam niejednokrotnie zauważyłem, jak wielu przełożonych się na tym wykłada. Jeżeli dostaję pytanie, no dobrze, mam zrobić to, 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 to i to, to co jest z tego najważniejsze, skoro mam, powiedzmy, godzinę czasu? Co z tych rzeczy przez godzinę mam zrobić? Co w tym momencie jest najważniejsze? Czasami jest to zrzucane na pracownika, na podwładnego, ale uważam, że nie jest to dobra metoda. Dlatego, że zrzucenie na podwładnego odpowiedzialności aż tak dużej to nie jest dobre. To niekoniecznie zawsze jest samodzielność. Skoro pracownik podwładny zwrócił się do ciebie z pytaniem, co dla ciebie jest najistotniejsze, to oczekuje konkretnej odpowiedzi najczęściej, a nie pomyśl, zobacz sam. No, powinieneś wiedzieć o takie teksty w tym stylu. Nie, tego nie oczekuję od pewnego siebie przywódcy. Pewny siebie przywódca wie, co jest dla niego istotne, wie, które z klocków wiodą do tego, żeby wybudować z tego to, co ma być. Więc zwracam na to uwagę. Pewność siebie, wiedza, w którym kierunku podążamy, to bardzo istotne rzeczy. Inspiruj innych. Te inspiracje mogą być Twoim działaniem, Twoim zachowaniem, ale o tym za chwilę.
Ale też inspiracje są ważne. Inspirowanie do tego, żeby wykonać pewną rzecz, wbrew pozorom przynosi całkiem fajny efekt. Zachęcam do takich inspiracji. Do tego, aby inni się wzorowali na tym, co ty robisz, na tym, czym ty się zajmujesz, w jaki sposób ty właśnie do tego podchodzisz. Do tego bardzo zachęcam. Bądź dla innych przykładem. Zawsze tutaj powinniśmy oddzielić szefa od lidera. Szef to tylko taki ktoś, kto każe innym wykonać i ma gdzieś to, jak to będzie zrobione. Nie interesuje go. Zlecenie rzucił i zupełnie go nie obchodzi, czy ludzie są w stanie to zrobić, czy nie. Lider, przywódca jest człowiekiem, który będzie pracował razem z zespołem, będzie szedł razem z nimi, będzie znał problemy, będzie wiedział o nich, ale też będzie szukał razem z podwładnymi rozwiązań tych problemów. Nie będzie się uciekał do chowania za tabelkami w Excelu czy innych takich rzeczy. Bądź liderem, będziesz dobrym przywódcą. W dzisiejszym odcinku starałem Ci się przedstawić kilka takich najważniejszych rzeczy dotyczących liderowania, przywództwa, tego typu rzeczy. Zwróć uwagę, jak wiele jest elementów, które wpływają na to, czy będziesz dobrym przywódcą, czy nie. Zwróć uwagę na to, że warto o nich pomyśleć, że warto brać je pod uwagę. Postaraj się skorzystać z tego filmu i być dobrym przywódcą. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli uważasz, że materiał, który przygotowałem, jest wart tego, bardzo Cię proszę, pokaż innym, pokaż go dalej. Na dziś to wszystko, co chciałem pokazać. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.
Zapraszam Cię do zaglądania na mój kanał. Myślę, że coraz fajniejsze rzeczy tam staram się zamieszczać, coraz fajniejsze filmy robię. Staram się bardziej przygotowywać je treściowo, więc chyba bardziej są takie pełne mięsa, jak to się mówi. Zapraszam do oglądania, komentowania i odezwij się. Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.